Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Jopkowsky. Zapraszam do drugiej części poradnika Nowy Start. Na wstępie krótkie info. Wiem, że poprzedni poradnik jest króciutki, jest okrojony. Ja tam wspominałem, że nie będę się jakoś mocno rozwodził nad tym poradnikiem, ponieważ większość jest rzeczy omówionych w poradniku sprzed roku i one się wszystkie zgadzają poza tam małymi szczegółami. Także zapraszam do tamtego poradnika, a to będą takie krótkie, szybkie poradniczki dla was, żeby nie przedłużać, nie przyciągać materiału, żebyście mieli szybkie info. Chcę jeszcze jedną rzecz ustalić na samym początku, a mianowicie chcę podziękować polskiej administracji za wsparcie w tym poradniku. Na te konto, na potrzeby tego poradnika zostało mi dodane premium, 3 złote monety i 1000 srebra. Poprosiłem o tą pomoc, żeby ten poradnik wyszedł jak najszybciej, żebym nie musiał się męczyć z progresowaniem. Także jeszcze raz bardzo dziękuję i lecimy dalej z materiałem. Tak jak wspominałem w poprzednim materiale, musimy się udać, jeżeli już mamy zarobione pieniążki, do sklepu wędkarskiego i kupić sobie zestaw Feeder Fishing Start. Ja ten zestaw też omawiałem już we wcześniejszych poradnikach, także ja tutaj sobie jeszcze dokupię te dwie sztuki i następnie rozpakowujemy je sobie do plecaka. Jedna sztuka, druga sztuka jest rozpakowana. Teraz, kiedy mamy to rozpakowane, polecam się udać do warsztatu. I tutaj w warsztacie wcześniej musimy sobie ten zestaw rozebrać, czyli wystarczy tylko ściągnąć kołowrotek. Jeden, drugi. I robimy to na krętym strumyku, ponieważ na krętym strumyku jest najtaniej. Wchodzimy do warsztatu i ulepszamy sobie hamulec. Na ten na 5,4 kg. I tutaj dajemy jeden dzień, jest naprawa i dajemy ulepsz. Następnie robimy tak samo z następnym kołowrotkiem. I teraz trzeba będzie poczekać, aż nam tutaj warsztat dokona tej wymiany. Także widzimy się za niedługo, jak zostanie wszystko wymienione. Ja teraz czekam, aż moje kołowrotki zostaną ulepszone, a w następnej części poradnika pokażę Wam w przyspieszonej wersji nagrody za level i tak do 12 poziomu będę sobie tam levelował to konto, po czym w następnym poradniku udamy się na morze za pakiet za golda. W oczekiwaniu, aż kołowrotki zostaną ulepszone w warsztacie, chciałbym jeszcze wspomnieć o kilku kwestiach, które według mnie są bardzo ważne, żebyście wiedzieli, o co chodzi. A mianowicie w tych poradnikach jest wszystko przyspieszone. Dostałem pomoc, tak jak wcześniej wspominałem, i mogę sobie pozwolić na pewne rzeczy, których wy nie możecie sobie pozwolić na waszych levelach. Tutaj chcę wam pokazać po prostu, jaką mniej więcej drogę macie obrać na przestrzeni waszych przyszłych leveli, żeby nie kupować jakichś bzdur i tak dalej. To jest takie szybkie info dla was. Po prostu trzeba wbić level 12, odebrać wszystkie nagrody za progres i potem trzeba pomyśleć sobie, co dalej. Chodzi mi tutaj o wejście na morze, ale ja was przygotuję w przyszłym poradniku co i jak, żebyście nie popełnili jakichś błędów. Moje kołowrotki zostały ulepszone.
Ja teraz sobie poskładam ten sprzęcik i udam się na komarówkę levelować. I od tego momentu chwilkę będzie przyspieszony film, będą tam pokazane nagrody za level i myślę, że więcej nie będziemy już się słyszeć w tym poradniku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się w następnym poradniczku. Jeszcze raz wszystkim dziękuję za wsparcie. Pozdrawiam was serdecznie. Do usłyszenia. Nagrody za level trzeci i czwarty są w postaci screenshota, ponieważ wysypało mi się coś podczas nagrywania i musiałem to tak zrobić. Następna część filmu będzie pokazana podczas nagrywania, więc wszystko tam już będzie ok. Jeszcze jedna ważna informacja. Nagrody są takie, na jaki sprzęt wyciągacie. Jak będziecie łapać na spinning, dostaniecie nagrodę spinningową. Zobaczycie, co będzie ostatnią nagrodą podczas levelowania i to też jest bardzo ważne, także zwróćcie sobie na to uwagę. Ja będę teraz wyciągał rybki na federek i takie będą też nagrody, także warto sobie zwrócić uwagę, co dostajemy za każdy level podczas wyciągania ryby na dany sprzęt, który łapiemy. Do usłyszenia w następnym poradniku. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję. Do usłyszenia.